Duch Święty daje też odwagę, by zrobić pierwszy krok, gdy się boisz. Cierpliwość, gdy nic nie idzie po twojej myśli, i łagodność tam, gdzie łatwiej byłoby się zdenerwować. To czułość wobec drugiego człowieka, gdy łatwiej byłoby odwrócić wzrok. Nie zawsze czujesz jego obecność, ale możesz widzieć skutki. Spokój po trudnym czasie, wdzięczność mimo niepowodzeń, światło, które pomaga poukładać to, co wydawało się chaosem. Duch Święty nie zmienia świata wokół ciebie jednym gestem. On zmienia ciebie, a wtedy ty zaczynasz zmieniać świat. To ten sam Duch, który działał w Jezusie. Zstąpił na niego podczas chrztu w Jordanie. Poprowadził na pustynię, dawał mu siłę, by uzdrawiać, przebaczać i kochać tych, których inni odrzucali. To On wypełnił serca uczniów w dniu Pięćdziesiątnicy, przemieniając lęk w odwagę.